Siemanko wszystkim, z tej strony Drakei i powracamy do mojego zagrajmy z gry Risen dwa Mroczne Wody i jesteśmy duchem! Znaczy jesteśmy w zaświatach, jesteśmy tak jakby duchem, umarliśmy, ale nie, o Jezu, tutaj się... Tutaj są drzewa. Tutaj ich nie było. Okej, dobra, troszeczkę to lepiej wygląda. O, tutaj ktoś jest. Czy ty mnie zabijesz?
To możliwe? Żywy człowiek? Tutaj? Dobrze spotkać kogoś, u kogo w żyłach wciąż płynie krew.
Wyglądam tak bardzo inaczej od ciebie?
Co tu robisz?
Jestem uwięziona przez klątwę. Nie mogę wyjść. Jestem tu od tysiąca lat. Uwięziona jako duch, tkwię w otchłani między życiem a śmiercią.
To okropne.
Przeznaczenie. Zaakceptowałam to.
Jak do tego doszło?
Dawno temu rządziłam klanem wichrów. Zjawiła się jednak Mara, pragnąca władzy i niewolników. Dała mi amulet ziemi, którym zniewoliła mój lud. Myślałam, że ich ocalę. Pewnego dnia powstaliśmy przeciw niej. Zostałam za to przeklęta.
Okej.
Co stało się potem?
Było nas czterech czaków. Motega z klanu wody, Akando z klanu ognia, Kusko z klanu ziemi i ja. Każde z nas miało potężny artefakt. Udało mi się zamienić Marę w kamień, choć nie byliśmy w stanie jej zniszczyć. Teraz, uwięzieni w otchłani, czekamy na wybawienie.
A, czyli to oni zamknęli... Yy, zamknęli Marę. Okej, zanim nasi dzielni piraci ją uwolnili.
Jak pozbyć się tej klątwy?
Użyłam mocy amuletu ziemi. Muszę teraz stworzyć własny artefakt, który będzie silniejszy niż śmierć.
Co to za artefakt?
Berło czaszki.
E.
Potrafi ono wzywać duchy zmarłych.
Ja również go poszukuję.
Właśnie dlatego tu jesteś. Jeśli zdobędziesz niezbędne materiały, zrobię ci je.
O, spoko.
Byłaś czaką? Wodzem? Przecież jesteś kobietą.
Wtedy nie było niczym dziwnym, że klanami rządziły kobiety. Wiele mądrych i utalentowanych kiki zostało czakami swego plemienia. Lecz po wojnie tytanów wiele się zmieniło.
Czego potrzebuję do zrobienia berła?
Znowu poszukiwania, co?
Kilkunastu rzeczy, niektóre ciężko znaleźć.
Jeszcze zobaczymy.
Mój los przeplata się z losami innych duchów. Potrzebuję trofeum łowcy, włóczni wojownika i łupów złodzieja. I przedmiotu należącego do ducha zmarłego, którego chcesz przywołać. Porozmawiaj z duchami. One mają te wszystkie przedmioty.
Zobaczę, co mogę zrobić.
A ty tego potrzebujesz, ale do nich nie pójdziesz, bo w końcu musisz mi pomóc. Nie, na szczęście mamy berł, e, nie mamy berła, tylko mamy czapkę stalowobrodego. To pewnie się liczy jako, no wiecie, artefakt po kimś. To pewnie ułatwi sprawę. Yo!
Co z ciebie za duch? Wyglądasz jak żywy.
Hej, to rasizm! To rasizm.
Ja jestem żywy.
Głupi duchu, przecież to niemożliwe. Uwięziono mnie tu na całą wieczność. Nie mogę umrzeć.
Dlaczego?
To kara za sprzeciwienie się Marze.
Co się stało?
Postanowiłem ją zabić, ale sam nie dam rady. Rozmówiłem się z innymi wodzami, poprosiłem ich o pomoc. Kiedy mnie nie było, goryl srebrnogrzbiety zabił moją rodzinę.
E,
Nie mogłeś tego przewidzieć.
Gdybym został, mógłbym ich obronić.
albo zginąć z nimi.
Ale wiedziałem, że muszę spróbować powstrzymać Marę.
Rozumiem.
Teraz muszę codziennie polować na tego goryla. Niezależnie od tego, co robię, ten potwór zawsze wraca.
Goryl srebrnogrzbiety jest tutaj?
Tak, w jaskini niedaleko stąd. To kara Mary.
Jak zamierzałeś zabić Marę?
Bronią, którą sama nam dała, podarowała mi harpun tytanów w nagrodę za zniewolenie mego własnego ludu. Walczyłem najlepiej, jak mogłem, ale ostatecznie nie miałem tyle siły, by ją pokonać.
Słyszałem o jej potędze. A co, jeśli pomogę ci zabić goryla srebrnogrzbietego?
Być może żyjący zdoła zrobić coś, czego nie może zrobić martwy. Jeśli razem zabijemy tę bestię, dam ci swój najcenniejszy skarb.
Zróbmy to więc.
Znajdźmy goryla srebrnogrzbietego.
W końcu pozbędę się tej bestii. Zbyt długo Mara nękała mnie tym potworem.
Skończmy to raz na zawsze.
Pokażę ci, gdzie się ukrywa.
Okej, wracamy. Ja oczywiście dłuższa przerwa. Idziemy zapolować na goryla, który więzi swoją samą obecnością tego pana tutaj zapewne. Generalnie podejrzewam, że te zaświaty to jest po prostu coś na zasadzie limbo, czyli po prostu, wiecie, utknęli tutaj, niedokończone sprawy, tego typu rzeczy.
Trzymaj się, to gdzieś tutaj. Czujesz, jak nas obserwuje?
No niezbyt.
Śmierć jest blisko.
O mnie się nie martw.
Potwór nadchodzi. Gotów jesteś?
O nie.
Ja też.
Gdzie masz tego, tą małpkę? To to? Ziom.
Od tysiąc...
No dobra. E. I, i, i co? I ja mam jednak sam walczyć, tak? A dobra, spoko, damy radę. Jo, małpko. Okej, dobra, dobra. Troszeczkę jednak straciłem tutaj pewności siebie. Eliksir fałszywej śmierci, rum, grog, krwawa Mary, uśmierzacz bólu, krwawa Mary. I może eliksir ostrzy, bo w sumie why not. O, ma, trochę zdrowia ma. Byłby problem, gdybym nie wypił tego eliksiru. Okej. I'm awesome. Okej, mam skórę. Ej, yo, ziomeczku. Ty już co poszedłeś, czy co? Olałeś temat? Zwiałeś? Pędziłeś, a się kurzyło? Co to? Kasa. Kasa w skale. Świetnie. Gdzie ten menel? Szybko ci poszedł powrót, to ci muszę przyznać.
Nie bój się, teraz nie wróci.
Czy po tysiącu lat moja kara dobiegła końca? Gdyby nie ty, utkwiłbym tu na zawsze.
Cieszę się, że mogłem pomóc.
Weź w nagrodę tę czaszkę. Zasłużyłeś na nią. Czuję, że mój czas w końcu nadszedł. Powodzenia w podróży, żyjący człowieku. Moja podróż wreszcie dobiegła końca.
Okej. To ja opróżnię twój grobowiec, okej? Nie masz nic do tego? Amulety, misy i generalnie nic innego, szkoda. Mm, mm, mm. Dobra, tamtej panience musimy przynieść te artefakty. Stamtąd wyszliśmy. Czy my opierdzieliliśmy już jej grobowiec? Ja naprawdę nie mam warunków do nagrywania. Naprawdę, po prostu tak zero totalne. Ale niech będzie, okej, dobra. Ile, za, ile zapadek, dajcie spokój, dobra. Ach. No dobra, okej, czyli tak, tak. Tak, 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 tak. I dobra, mamy to. Thank you. Mój kot się właśnie teleportował, spoko. Easy peasy. Ciekawe, za ile wpadnie mi trofeum za wszystkie... E, nie za wszystkie, tylko za sto tam chyba zamków rozwalonych przy pomocy wytrycha. Ciekawe. Ciekawe, czy coś tutaj dalej było, bo tak sobie się cofnąłem, tak biegłem od razu do tyłu. A może to jakaś tajemnica jest? O, proszę, na przykład coś tutaj. Jezu Chryste! Co się dzieje dzisiaj? Może wreszcie będę mógł ponagrywać. Kot sobie poszedł. Dobra, czyli odtąd dotąd. Tu, tu, tu i dobra, otwieramy dziadostwo. W ogóle na jakiej zasadzie działa to, że my możemy ze zaświatów zabrać sobie rzeczy i przenieść do świata żywych? Jak to niby ma działać, bo ja nie wiem w sumie. Dobra, i co mamy tutaj? No generalnie lokacja nie jest aż taka duża. Myślałem początkowo, że jest większa, jakiś tak, nie wiem, taki ogrom mnie tutaj zaskoczył, a to po prostu jest jedno wielkie kółko. Fajne schody do góry nogami. Przydatne. Totalnie. I tu wróciliśmy bodajże do... O właśnie, tutaj wróciliśmy do miejsca, w którym byliśmy. Czy nic tu więcej nie ma? Generalnie to, to, co do czego się będę czepiał, to to, że wizualnie mogli to fajniej zrobić. No, no mogli, no, no nie popisali się, to trzeba przyznać. Tutaj mamy w sumie co? Świece. Dzbany.
Żółte świątynie, jakby z piachu. O, misa, super. I wino. Pewnie wiekowe, bo to zaświaty. Pewnie rocznik dobry. Rozumiecie, nie? Bo to zaświaty.
Jak wrócić do prawdziwego świata?
Ten świat jest prawdziwy. Ale możesz wrócić, idąc do ołtarza. Zaśnij, lecz nie zażywaj żadnego eliksiru, jeśli nie chcesz, żeby twoja fałszywa śmierć stała się prawdziwa. Najpierw odnajdź niespokojne dusze i zapewnij im ukojenie.
Spoczy. Ech, mojego statku nie ma, nie? Oczywiście, że kurwa nie ma. Czemu miałby tutaj być w sumie, nie? Okej, dobra. W sumie zjedźmy tą plażę, skoro już tutaj jesteśmy. Skoro mnie tutaj przygnało. W świecie żywych nie było absolutnie nic na tej plaży, tak jakby dla waszej informacji. Generalnie jedyne, co się zmieniło, to brak mojego statku, z tego co widzę. Ui. Jezu, ile tutaj upadek odbiera zdrowia. To jest jakieś nieporozumienie przecież. To jest jakiś, nie wiem, żart. Nic tu nie ma? O, jest muszla. Dla muszli zawsze pójdę. I łopata. Kto by miał wyrzucić dobrą łopatę? Patrzcie, nawet nie pęknięta. Generalnie początkowo nie, nie przeszkadzało mi e, tempo chodzenia bohatera, ale aczkolwiek teraz zaczyna mnie jakby to troszeczkę irytować, że on tak sobie truchta w sumie bez jakby... O, pochodnia, fajnie. E, jakby bez, e, bez żadnego pośpiechu, nie? To troszeczkę irytujące. Muszle, czyli hajsy. Generalnie potwierajmy sobie muszle, bo są fajne. Łup, w sensie. O.
Nic do zabrania. Niczego nie ma tu dla... Załatw... Nic. Tak.
Jej, świetnie. Otwarłem tyle muszli, ani jednej perły. A nie, jednak jedna, proszę bardzo. Lubię się tak mylić. Lubię się mylić na moją korzyść. Okej, czyli tutaj generalnie nic nie było. Myślę, że możemy jeszcze ogarnąć sobie jedną duszyczkę i zakończymy odcinek. Oczywiście o ile ją w ogóle znajdziemy.
Paleta kolorów tego świata jest męcząca. Ach, dotarłem, jestem, dobra, okej, to jest, jest gościu, pewnie to jest właśnie jedna z duszyczek. O! Patrzcie. Rzeczy. Wino. Świeczniki. Złoto. Czaszka. Talerz. Nawet nie będę ruszał tematu, gdzie on to wszystko kurwa trzyma, ale wiecie, o co chodzi. Przydałyby mi się nowe spodnie. A dobra, czyli odtąd. Okej. Łatwizna. Schemat kościanego na, e, naszyjnika. Super. Jeszcze jakbym umiał tworzyć naszyjniki. W sumie może się tego nauczymy kiedyś tam.
Ty, żywi tu nie przetrwają. Znalazłeś się na arenie wojowników. Musisz walczyć.
Spoko, panie z głosem Slaina.
Co takiego zrobiłem?
Przyszedłeś tu, a mamy zasady. Póki nie znajdę równego sobie w walce, nie zaznam spoczynku. Jesteś tutaj. Może przeznaczenie cię przysłało. Wyzywam cię. Nikt mnie nie pokonał, ani kiedy żyłem, ani kiedy umarłem.
Ale nie żyjesz, tak?
Zostałeś przeklęty? Dlaczego?
Nie skończyłem tego, co zacząłem.
Co to znaczy?
Była nas czwórka. Mieliśmy zabić bestię.
Chodzi ci o Marę?
Tak, bestię z morza. Raniłem ją swoim sztyletem, ale to nic nie dało. Ponieśliśmy porażkę. Nie udało mi się. Teraz noszę na sobie jej klątwę.
Spoko.
Czy mógł ją zabić twój sztylet?
Nie tylko. Każdy z nas miał broń, śmiertelny artefakt tytanów. Dawno temu byłem czaką świątyni ziemi. Najsilniejszym z tonków. Mara mnie lubiła i dała mi swój nóż ofiarny. Ale zdradziliśmy ją. Byliśmy jednak słabi. Pozwoliliśmy jej żyć, choć mogliśmy ją zniszczyć.
Podzielam ten pogląd.
Okej, generalnie to jest zabawna sprawa, ponieważ nóż ofiarny mamy od Slane'a i tutaj jest gościu, który, do którego standardowo tak jakby od początku należał nóż ofiarny i ma dokładnie tego samego aktora co Slane. Nie mam pojęcia, czy to jakiś dowcip ze strony autorów spolszczenia, czy po prostu niedopracowanie. Ech.
Chcesz chyba, żebym wygrał. Może przyznasz się do porażki i oszczędzisz sobie kłopotu.
Nic nie jest takie, jak uważają żywi. Muszę znaleźć kogoś, kto nie popełni tych samych błędów, co ja. Wówczas znów będę wolny.
Jak ptak.
W porządku, nie wyglądasz na twardziela.
Masz jaja, ale zaraz ci je urwę.
Oczywiście kurwa walczy na, na jebaną dzidę, prawda? O Jezu Chryste, jaki, jaki damage, jaki damage, jaki damage. Czekajcie, ja tutaj muszę przygotować się odpowiednio. Uśmierzacz bólu, eliksir e, ostrzy, reszta tam chuj. Dobrze by było, gdybym na przykład mógł blokować, a znaczy gdybym mógł kontrolować jego ciosy, nie? To było spoko. Ale no cóż, nie ma tak fajnie. Sorry. Wypadłeś z areny, przegrywasz. O! Czy jednak mogę ich kontrolować? Dobrze wiedzieć. Boom! Easy peasy lemon squeezy. Ale aż się obalił, patrzcie jak się wypierdolił. Ma ryj w piachu i w ogóle. Wstawaj, Kusko. Oglądałem nowe szaty króla, wiem co robić.
Ty pokonałeś mnie?
Zawsze się dziwią.
<laughs>
Tyle lat i wreszcie jestem wolny. Potężny wojowniku. To moja włócznia.
Tak!
Już jej nie potrzebuję. Weź ją. Niech pomoże ci w zadaniu. Teraz wreszcie odnajdę spokój. Żegnaj, Tonka.
Okej, czyli dwa na cztery, tak? Okej, jeszcze tylko jedna duszyczka i odnieść wszystko do tamtej babki, ona skleci mi to berło i będę mógł śmigać, tak? No i spoko. Yy, no to dobra, tyle ode mnie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Wybaczcie te wszystkie przerwy. Do zobaczenia i usłyszenia w kolejnych odcinkach Risena dwa na moim kanale. See ya!